Wybierz głowę zepsutej lalki. Super kot! Zły filmik. Już po Halloween. Znowu nie to. Ta pasuje. Zróbmy grube włosy z wełny. Nie, za dużo ich. Szybko potrzebujemy fryzjera. Klasyczny strój, spodnie i koszulka. Załóż buty. Hej, Charlie, miło cię poznać. Dziś w sierocińcu jest bardzo głośno. Wszyscy są niegrzeczni. Nawet nauczycielka nie może uspokoić dzieci. Chwila, gdzie my jesteśmy?
Oh.
Nie pasujemy tu. Hej, miło was widzieć. Przyszliście adoptować dziecko? Szukacie chłopca czy dziewczynki? Co? Wybierzcie mnie! Mnie!
Hmm. Yes.
Nie, powinniście wybrać mnie. Spójrz na to dziecko. Tak, ma włosy tego samego koloru co ja. Poznajmy ją. Spróbujmy. Zostać rodzicami to może być ciekawe. Charlie wygląda teraz bardziej jak Joker i Harley Quinn. Spodnie są pokryte łatami i porwane. Jej koszulka ma taki sam napis jak Harley i jest tego samego koloru. A jeden z jej loków jest teraz czerwony. Poszczęściło ci się! No to chodź z nami, mała. Uwierzcie mi, nie będziecie żałować. Wytnij kilka elementów z satynowego materiału. Przypal brzegi. Nałóż wzór dolara używając szablonu. Czym wypełnione są torby? Odpowiedź jest oczywista. Gotówką! Wow, ile tu jest lali dolarów! Harley i Joker już dziś okradli bank. Uniesiemy to, co mamy? Bez problemu. Wydajmy wszystkie pieniądze. No to ruszamy! Ale Charlie poszła za nimi. Kiedy jej rodzice poszli, postanowiła zrobić coś dobrego. Muszę oddać te pieniądze biednym.
Hmm.
Proszę, kupcie sobie jedzenie. O, ale długa kolejka!
Wow.
Wszyscy dostali dość pieniędzy. Jej rodzice wrócili, kiedy usłyszeli hałas. Gdzie są nasze torby? Ona nie jest jak my. To nic, napadniemy na inny bank. Nie martw się. Ach, nasz mały Robin Hood. Tak nie może być. Czarna sztuczna skóra? Super!
Połącz elementy razem. Złóż i dodaj rysunek kart. W portfelu jest dużo pieniędzy.
Hi.
Co byście chcieli? Wyszła nasza nowa kolekcja. Musimy ją przymierzyć. Tu jest przebieralnia. Wow, doskonale pasuje. Fajne futra. Hej, odwrócimy uwagę sprzedawcy i uciekniemy z nimi. Przynieś mi jeszcze tę sukienkę. Charlie, uciekamy. Gdzie? A co z płaceniem? To za futra. Dziękuję, młoda damo. Charlie! Ach, znowu popsułaś nam zabawę. Pokryj szpikulec piankoliną. Zrobiliśmy kij. Namaluj na nim diamenty. I napisz na nim good night. To rozpoznawalna broń Harley. Dzieci świętują swoje urodziny. Najlepszą częścią imprezy jest piniata. Wszyscy złapali swoje kije, ale nie uderzają dość mocno. Piniata nadal wisi. Dziewczyny prawie się poddały. Moja córka potrzebuje własnego kija. Trzymaj! A teraz mocno uderz. Kilka uderzeń i piniata się rozpada. Tak, to konfetti. Jestem z ciebie dumna. Zrób łuk z kawałka drutu. Owiń sznurkiem. Naciągnij cięciwę. Zrób strzały ze szpikulców. Dodaj pióra. Metalowe końce są mocniejsze. Zrób kołczan. Teraz masz pod ręką strzały. Rodzina je w parku. Kto tam? Czarny kot? Potrzebuję dla Biedronki bukietu najpiękniejszych kwiatów. Kiedy superbohater rozproszył się przy kwiaciarni, Harley i Joker wymyślili psikusa. Zabawmy się! O, tu są balony. Przymocujemy je do niego? Aha, odleci! Przymocuj mu do ogona.
Hmm.
A, pomocy! Ja frunę! O nie, uratuję go! Nie bez powodu uczyłam się łucznictwa. Hej, musisz razem z nami robić kawały. On mógł polecieć w kosmos. Jesteś taka porządnicka. Ucieknijmy razem, zanim się obudzi. Narysuj szeroki uśmiech na arkuszu grubej tektury. Pokoloruj. Wyglądają strasznie. Włóż zęby. Już słychać złowrogi śmiech. Ha, ha, ha. Włóż strony. Hmm, czym się zająć? Charlie, czemu nic nie robisz? Rób kawały, baw się, bądź niedobra dla innych. Przestań być nudna.
Proszę, poczytaj tę książkę. Jest w niej o wszystkim, czego rodzice nie pozwalają robić dzieciom. Może czegoś się nauczysz. Dobrze, zobaczę. Ale nie użyła rad z książki. Odłożę to i przypomnę sobie zasady etykiety. Będę miała sporo pracy z tą dwójką. Ech, od kiedy mamy takie książki? Jejku, jak mamy ją zmienić? Co mamy zrobić? Pomaluj plastikową zakrętkę na czerwono. Jest rura z klapą i dźwignia na górze. W każdym budynku powinna być gaśnica. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Kochanie, mam nadzieję, że nie odrobiłaś jeszcze pracy z chemii. Baw się dobrze. Spraw, żeby cierpieli. Gdy tylko rodzice wyszli, przy drzwiach pojawił się dym. Tak, nareszcie coś zrobiła. Ale co to? Czy Charlie chce wszystko zakryć dymem? Co? Ona gasi ogień. Przez chwilę tak się cieszyłem. Musiałam uratować szkołę przed spaleniem. Bla, bla, dobre uczynki. Czy ona nadaje się na naszą córkę? Weź błyszczącą tekturę. Zrób pudełko z pokrywką i obwiąż tasiemką. Bum! To pudełko z niespodzianką. Zróbmy legendarny kawał. Wchodzę w to. Dajmy to pudełko ludziom w parku. Będą myśleli, że to prezent, a to fajerwerki. I wtedy bum! Charlie podsłuchała ich rozmowę. Muszę ich powstrzymać. Więc w tajemnicy wypełniła pudełko słodyczami. Proszę pana, jest pan dziś zwycięzcą. Dostaje pan specjalną nagrodę. Wow, ale wspaniała niespodzianka. Super! Co? Dlaczego jest taki szczęśliwy? Jesteście najlepsi. To darmowe słodycze. Może dobre uczynki nie są takie złe.
Yes.
Dzięki, mała. Dałaś nam dzisiaj lekcję. Przygotuj wydrukowany certyfikat. Włóż do ramki z tektury z brokatowymi brzegami. Zamocuj w ozdobny papier i udekoruj kokardą. Kto to dostanie? Halo, chcemy adoptować Charlie. Ma na nas dobry wpływ. Oto dokumenty. W domu Charlie zaczęła grać na swoim zestawie D J-a. Śpiewajmy razem! Masz świetny głos, hieno.
Zobacz, dogadują się. Ona jest naszą córką. Charlie, mamy dla ciebie prezent. Wow, czy w środku są fajerwerki? Nie tym razem. Otwórz. Ojejku, adoptowaliście mnie. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Dziękuję. Podobały ci się przygody naszej rodziny?
Hmm.
Daj łapkę w górę i subskrybuj Lalilu. Mamy dla ciebie więcej fajnych pomysłów.